Coś tam jest. Ktoś tam jest? Nie, coś tam jest. To kościak! Dobra, widzowka. Biorę topór, zaraz ci pokażę, kto tu rządzi. Tak, masz. A, masz, ha, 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 jestem wikingiem. A imię me to... Ja żyję. Ale jak? Jak? Było bolesne, bardzo. Ale jak to możliwe, że ja żyję? Jestem tu, gdzie na początku. Tak, dokładnie w tym samym miejscu. Ale jak? Jak? O co tu chodzi? Ten kościak, on mnie po prostu zabił. Zostałem ożywiony, ale jestem zbyt słaby, żeby poradzić sobie nawet z kościakiem, a co dopiero z tymi bestiami. Zginąłem, ale zostałem ożywiony ponownie. Właśnie, ponownie. Ja żyję! Żyję! Czyli nawet jeśli zginę, to i tak tu się odrodzę. Co oznacza, że... Dorwę wszystkie bestie! Dobra, dosyć krzyczenia i tej euforii. Trzeba wziąć się za planowanie. Czuję się jeszcze trochę odrętwiały, także chwila odpoczynku, oddechu. Muszę pomyśleć, zebrać wszystkie myśli w całość.
Nasz dzielny Hagan postanowił chwilę odpocząć i zebrać myśli, żeby lepiej zrozumieć ten świat. Wie, że jego celem jest dostanie się do Valhalli, ale najpierw musi zgładzić wszystkie bestie. A to wymaga planu, pracy i poświęcenia.
No już zaczyna się ściemniać, ale mam w głowie bardziej poukładane, co trzeba zrobić. Zebrałem trochę rzeczy, ponieważ widzę, że straciłem cały ekwipunek poza tym, co miałem w dłoni. Także to jest interesujące. No ale okej, trzeba się zebrać i iść właśnie. O, na tej magicznej mapie jest zaznaczone, gdzie zginąłem. Tak, to będzie mój pierwszy punkt, do którego się udam. O, maliny. Dobra. Maliny smakują tak samo. Czyli po ponownym wskrzeszeniu smak się nie zmienia. No ale wieczór zapowiada się bardzo ładny, trzeba przyznać. I to drzewo. Ten widok jest po prostu obłędny.
Hagan pośpiesznie dążył do miejsca, w którym zginął pierwszy raz, podziwiając przy okazji piękne widoki na niebie.
Ach, ta noc jest naprawdę cudowna. Ale trzeba iść dalej. I hop! Ach. O, jakaś polana. I widzę dzika. Zaraz się go pozbędę. A masz! I upolowany. <laughs> A co to za kamień? Co tu jest napisane? Ta kraina jest twarda i dzika. O! A refleks dobry. A masz, a masz, giń! Od tyłu tak atakować? Nieładnie. No, a teraz co tu jest napisane?
Ta kraina jest twarda i dzika, lecz nas, osadników, jeszcze trudniej pokonać. Podróżniku, niech cię pocieszą dary, które widzisz przed sobą. Solidne drewno, kamienie, leśne owoce i kwiaty. Uważaj też na przemierzające tę ziemię dziki. Obawiają się ognia i ludzkiego dotyku, ale można je oswoić. Podejdź do nich po cichu i poczęstuj je swoimi zapasami. Korzenie ziemi to ich ulubiona przekąska.
Aha, czyli dziki można oswoić. Tam lepiej nie będę szedł. Widzę jakieś stwory z niebieskimi oczami. Może pójdę jednak w drugą stronę. O, jest i mój grób. Ciekawe, żyję, a mam swój grób. Interesujące. A co tutaj mamy? O, biegnie ten, co mnie zabił. <laughs> Teraz ci dam. O, masz! A masz! Jeszcze raz! O tak. No dobra, i nie był wcale taki trudny. Musiałem wyjątkowo zawalić sprawę ostatnim razem. O, a co my tu mamy? Są moje rzeczy, weź wszystko, ale za ciężkie. Dobra. To znaczy, że muszę odłożyć kilka rzeczy i jeszcze tutaj wrócę. Następnym razem. Tutaj widzę jakieś inne drzewa. Ciekawe, to jest jakiś głęboki las, czy co? Wyraźnie się odróżnia od tego, gdzie jestem teraz.
Czarny las.
Czarny las? Czarny las. Hugin, to ty? Jakiś głos powiedział w mojej głowie czarny las. Ciekawe, czyli to jest inne miejsce. Jakaś dalsza część tego świata. Ja słyszę dziwne dźwięki, nie brzmi to zbyt przyjaźnie. A wrócę tu kiedy indziej, jak będę lepiej wyposażony. To był dzień pełen wrażeń. Czas trochę się ogrzać, odpocząć i nabrać sił na kolejne wyzwania.
Pierwszy dzień Hagana na tym świecie dobiegał końca, więc Hagan postanowił odpocząć i zregenerować siły przed kolejnymi wyzwaniami, które na niego czekały.
Ach, koniec tego dobrego. Trzeba się wziąć za pracę. Jest tyle do zrobienia. Hugin coś wspominał o warsztatach i budowaniu. I ja rzeczywiście coś pamiętam. Gdzie jest ten warsztat? No tutaj, postawię go. A nie, coś krzywo. Tutaj. Teraz jest lepiej. Przypomina się mi wiele rzeczy, które mogę skonstruować. O, dobrze pamiętałem, jak zbudować warsztat. No i proszę, ile rzeczy mogę tutaj skonstruować. Łuki, krzemienne topory, ubrania, tarcze. Tak, ale chwileczkę. Taka podstawowa rzecz. Mam tunikę, nie mam spodni. O kurczę, trzeba zrobić spodnie. No, teraz wyglądam jak wiking i nie ciągnie już tak po nogach. A teraz jeszcze krzemienny topór przyda się na wrogów. Jest lepszy od tego kamiennego. Co tu dalej mamy? Przyda się łuk. Będę musiał przecież polować na te jelenie. No i oczywiście strzały do tego łuku też będą potrzebne. Coś jeszcze? No, motyka, motyka, motyka tak, bo będzie trzeba wyrównać teren. Jak będę chciał zbudować jakieś schronienie. No i jestem gotowy do dalszej podróży. Ale jeszcze może odwiedzę swój grób. Dziwnie to brzmi. Ale tak, odwiedzę swój grób i wezmę te rzeczy, które tu zostały. Tak, o, tam widzę są kościaki. Dwa. Poczekajcie tu, ja tu jeszcze wrócę.
I Hagan od tego momentu zabrał się ostro do pracy.
Ach, tak, chwila odpoczynku jest potrzebna. Sporo pracy jest zrobione. Moje schronienie już nawet zaczyna jakoś wyglądać. Nie jest najpiękniejsze, ale będzie własne i pozwoli mi przetrwać te wszystkie zimne noce. O, chyba zbliża się jakiś gość. No i można dalej odpoczywać.
Po ciężkim początku Hagan zaczynał radzić sobie coraz lepiej w dziesiątym świecie.